Seks pozamałżeński jest zły. Tego, że kobieta i mężczyzna, jeżeli nie chcą mieć dzieci więcej niż mają, to mogą współżyć tylko w dni niepłodne i kobieta musi się obserwować. I generalnie to było moje wyobrażenie naprotechnologii. Jak to mówią, jak trwoga, to do Boga. Stwierdziłam, że y, przymknę oko na te moje wyobrażenia i y, chcę spróbować, no bo już nie miałam innych jakby możliwości w głowie. Poza tym, że następnym krokiem w klinice ma być in vitro. Y, napisałam do pana doktora maila. Pan doktor tego maila y, przeczytał, odpisał, powiedział, jakie są warunki konsultacji, że konsultacje internetowe są również płatne. E, są trzy rodzaje konsultacji internetowych u pana doktora. Konsultacja wyniku, konsultacja e, jakby mailowa oraz konsultacja za pośrednictwem e, Skype'a. E, ja stwierdziłam, że wyślę po prostu wszystko, co mam i, i zrobię sobie taką konsultację internetową po wynikach. I pan doktor mi bardzo szybko od, odpisał, jakie ma zalecenia i jaki ma jakby, jaką ma wizję tego wszystkiego. Po tych wynikach, które to były, słuchajcie, identyczne wyniki, które ja ym, we wrześniu dwa tysiące szesnastego roku zaniosłam do kliniki leczenia niepłodności. To nie były żadne... Ym, nic się nie zmieniło od tego czasu, oprócz tego, że miałam zrobione H S G i miałam y, badania bakteriologiczne i zakaźne. Y, Napisał mi od razu całą listę y, rzeczy, które powinnam zbadać, bo on ma jakieś tam podejrzenia. Mówię, no kurde. Znaczy pomyślałam sobie inaczej. Y, oczywiście y, między innymi właśnie dlatego poleciałam do Polski, ale też również ze względów zdrowotnych innych, ponieważ, y, że tak powiem, y, dysk mi wypadł i musiałam lecieć do Polski, y, trochę się podiagnozować i trochę podleczyć. No i pan doktor, yy, poszłam już z wynikami do pana doktora, pan doktor oczywiście praktycznie nie pomylił się w żadnym z punktów na podstawie tych wyników dotychczasowych i zaczął mnie mm, dalej diagnozować. Powiedział, yy, że yy, na jego oko, wtedy, to jeszcze, wtedy jeszcze nie miałam yy, na pewno badań zrobionych yy, na trombofilię, bo czekałam na wyniki, ale większość wyników, które kazał mi wykonać, yy, między innymi yy, znów badania tarczycy, bo już mu się nie podobały poprzednie wyniki yy, F T trzy, F T cztery. Potwierdziło się, że nadczynność hula. Yy, mało tego, yy, Podejrzewał i dalej podejrzewa troszeczkę u mnie Hashimoto, ponieważ moja tarczyca dalej szaleje, tyle że no, przeciwciała są już w normie, ale były podwyższone, a obraz tarcz- U S G tarczycy jest w porządku, no i dlatego jesteśmy dalej w trakcie takiej diagnostyki, nazwijmy to w ten sposób. No ale zaczął mnie diagnozować, zaczął mówić, kurczę, yy, tutaj mamy taką przyczynę, tutaj mamy taką przyczynę i słuchajcie, ja po prostu poczułam się nowym człowiekiem, ja poczułam się, paradoksalnie powinnam się załamać, ale ja po prostu się poczułam szczęśliwa, bo w końcu ktoś powiedział mi, że jest przyczyna, a nie wymyśla pani sobie niepłodność. I powiedział wprost, że leczenie moich wyników, yy, czy moich wyników, wyników się nie leczy, leczenie moich hormonów, doprowadzenie stanu yy, jakby yy, tego, w jakim był w stanie mój organizm wtedy, po tej agresywnej stymulacji w klinice leczenia niepłodności. Ja wiem, że niektóre kobiety są miesiącami na takich, tych, na takich stymulacjach, ale ja po jednym miesiącu miałam już dość, a przynajmniej mój organizm miał dość. I żeby mój cykl wrócił w miarę do normy, potrzebowałam no minimum ponad roku, a u mnie w miarę do normy chodziło o to, żeby był pomiędzy trzydzieści trzy a trzydzieści siedem dni, co i tak dla mojego lekarza było y, nieakceptowalne. Y, bo teoretycznie tam do trzydziestu, zdarzało się y, przed tą y, moją, y, przed tym moim obrażeniem się na leczenie w dwa tysiące szesnastym roku miałam cykle tak między trzydzieści jeden a trzydzieści trzy dni, co było akceptowalne. Potem oczywiście jak się obraziłam na leczenie, te cykle się porozjeżdżały, a w klinice leczenia niepłodności okazało się, że mam niepłodność idiopatyczną, nie? No i pan doktor stwierdził, że to jest absolutnie nieakceptowalne, żeby te cykle nawet miały po te trzydzieści trzy, trzydzieści parę dni i im krótszy cykl, w sensie im bliższy ideału, tym lepiej. Przynajmniej w moim przypadku. Dlaczego? Dlatego, że u mnie prawdopodobnie te owulacje, do których dochodziło mimo wszystko czasami, w tym osiemnastym, dwudziestym dniu cyklu, czy czasami dwudziestym drugim dniu cyklu, mogło się okazywać, że te jajka po prostu są przejrzałe, że one tak długo rosły, że już były takie sflaczałe. Wiem, że czasami dochodzi do zapłodnienia nawet w trzydziestym dniu cyklu, bo, bo tak jest, bo takie rzeczy się zdarzają. No u mnie to po prostu no, nie funkcjonowało tak jak trzeba. No i zaczęło się, zaczęło się leczenie. Pierwsze, co powiedział oczywiście... A, nadmienię jedną sprawę. Na czym polega wizyta na, naprotechnologiczna?
Bo to też jest istotne, a ja tutaj się rozgaduję o tym, jakie były zalecenia, nie powiedziałam jakie, jak, jak, konkretu. Wizyta naprotechnologiczna polega na tym, że na wizytę przychodzi para. Naprotechnologia leczy parę, nie kobietę czy mężczyznę, tylko parę. Ja akurat nie mogłam przyjść z mężem ze względu na to, że on był na Islandii, ja byłam sama wtedy w Polsce. I yy, jakby no, zrobiliśmy to troszeczkę eksternistycznie za mojego męża, ale wywiad, który przeprowadza naprotechnolog, yy, zaczyna się tak naprawdę od yy, naszego przyjścia na świat. Dla naprotechnologii jest ważne to, czy mama wasza rodziła was siłami natury, czy przez cesarskie cięcie, czy byliście karmieni piersią, czy nie. Dlaczego? Dlatego, że to na przykład wpływa bezpośrednio na nasz układ immunologiczny, a immunologia jest również brana pod uwagę w naprotechnologii. Naprotechnologia patrzy na naszą płodność holistycznie, czyli nie patrzy tylko na to, jak wygląda nasz jajnik czy macica, ale patrzy na to, jak wyglądają nasze jelita, jak wygląda nasza wątroba, jak wygląda nasz yy, mózg, jak wygląda przysadka, jak wyglądają nadnercza, dlatego że to są wszystko, tarczyca przede wszystkim, są wszystko narządy, które wpływają na nasz y, metabolizm i na nasze y, hormony. A hormony są, jak wiecie, bardzo istotne w całym procesie zachodzenia w ciążę i w całym procesie donoszenia ciąży. Więc pan doktor przeprowadził ze mną taki obszerny wywiad. Ja mm, już wtedy po wywiadzie y, naszły go kolejne y, hipotezy, które się potem potwierdziły. Y, przez ten y, czas y, powiedział, że to na pewno potrwa, że to muszę się, musimy się uzbroić w cierpliwość, że to na pewno nie będzie tak, że pach po miesiącu i ciąża, bo stan mojego organizmu jest w opłakanym stanie. No i zaczęło się mozolne leczenie. Ja Wam wspominałam o niektórych sytuacjach, że na przykład okazało się, że no właśnie jest, mam tą trombofilię, mam mutacje, które odpowiadają za metylację i u mnie akurat no było to dość, że tak powiem, mocno zaawansowane i widoczne w wynikach, ponieważ ja miałam bardzo wysoki kwas foliowy, bardzo niską witaminę B dwanaście, co, były, co było pierwszym takim, a i bardzo wysoką homocysteinę przede wszystkim, co było takim pierwszym znakiem i takim pierwszym alarmem, że coś się dzieje nie tak. Potem przy badaniu kolejnych jakby tam mm, kolejnych witam-, poziomu witamin, mikroelementów i tak dalej, okazywały się kolejne y, smaczki, y, że coś jest nie tak. No i lekarz powiedział wprost, że tutaj tak, no trzeba doprowadzić jelita do porządku, yy, bo, bo tam coś się dzieje nie tak. I jak to yy, zacznie funkcjonować, to wtedy zaczną yy, też inne rzeczy się naprawiać. Słuchajcie, tak faktycznie jest. Ja teraz nie wiem i słuchajcie, ci, którzy mnie śledzą na Instagramie i w ogóle w mediach społecznościowych od samego początku, wiedzą, że ja ostatnio zmagam się z bardzo dużymi problemami z tarczycą. Jest taka hipoteza, że po prostu leki, które biorę na tarczycę, są w zbyt wysokich dawkach, ponieważ e, po jakby naprawieniu pewnych e, elementów one zaczęły się wchłaniać za bardzo. W sensie są za duże dawki tych, tych leków i dlatego teraz eksperymentalnie schodzimy z dawek i ja na przykład czuję się o wiele lepiej, więc no jest to jakiś tam trop. O, to znaczy, że trzeba wziąć tabletkę, ale nagram do końca i dopiero Wam to i dopiero Wam to i dopiero wezmę tabletkę, już tak pierdzielę głupoty. No, wracając do tematu naprotechnologii. Ja aktualnie jestem, w czerwcu miną dwa lata leczenia naprotechnologicznego. W międzyczasie byłam jeszcze u jednego naprotechnologa, tym razem z moim mężem już, który wywarł na nas piorunujące wręcz wrażenie. Nie będę mówić nazwiska, ale przyjmuję w okolicach Bielska Białej. Myślę, że większość ludzi wie, o kogo chodzi. Większość ludzi z branży ciążoopornościowej wie, o kogo chodzi. Jest to po prostu człowiek dla mnie anioł i z taką ogromną wiedzą i z takim podejściem myślę, że ma na swoim sumieniu, w cudzysłowie, i koncie wiele dzieci. I w przypadkach naprawdę ekstremalnie beznadziejnych. Jestem na etapie jakby dość dobrego ustabilizowania wszystkich aspektów mojej ciążooporności. Owszem, tam wychodzą kolejne smaczki, ale to tylko i wyłącznie dlatego, że one zostały przez te wiele lat zbagatelizowane przez wcześniejszych lekarzy i cały czas coś nowego wychodzi, ale myślę, że to jest już tak fajnie spięte w klamrę. Jestem przed konsultacją u immunologa, ponieważ ta immunologia u mnie też kuleje, ale czuję się zaopiekowana. Czuję, że ktoś o mnie dba. Czuję, że, yy, że ktoś mi nie wpaja, że ja sobie to wymyśliłam. A w klinice leczenia niepłodności tak było. Proszę, porzućcie wszelką nadzieję, jedynym rozwiązaniem jest inseminacja in vitro. Mam nadzieję, że przybliżyłam Wam troszeczkę tą moją historię ciążooporności, inseminacji i leczenia naprotechnologicznego. Nie przekonuję nikogo absolutnie do żadnej z mm, tych metod, bo uważam, że osoby, które starają się dwa lata i dla nich to już jest psychicznie nie do ogarnięcia i decydują się na in vitro i to in vitro jest udane, to jest jak najbardziej pozytywna decyzja, ponieważ yy, ja wychodzę z założenia, że nie yy, środki, ale cel jest ważny. Yy, I jeżeli na, na końcu tej naszej drogi tym celem y, zdobytym jest dziecko, to jest ok. Ale pamiętajcie, że y, bez dobrej diagnostyki Wy nie jesteście w stanie y, zawsze to in vitro przejść jakby tą procedurę pozytywnie. Ponieważ y, ja, tak jak mówię Wam, ja nie wykluczam in vitro w przyszłości. Jeżeli zawiodą wszystkie metody dotychczasowe, to ja to in vitro, my to in vitro bierzemy pod uwagę, ale tylko i wyłącznie dlatego, że ja jestem dobrze zdiagnozowana. Jeżeli podeszlibyśmy do in vitro w nas-, podczas następnej wizyty w Polsce, tak jak był plan, ja jestem w dziewięćdziesięciu paru procentach pewna, dziewięćdziesięciu ośmiu, że nie miałoby szans to in vitro, ze względu na to, że ja bez leczenia, które mam aktualnie wprowadzone, nie byłabym w stanie ani utrzymać tej ciąży. Do zagnieżdżenia na dziewięćdziesiąt parę procent by nie mogło dojść. A poza tym, nie wiem czy wiecie, ale insulina tak upośledza nasze komórki rozrodcze, komórki jajowe, że prawdopodobnie te komórki byłyby zbyt kiepskiej jakości, żeby w ogóle do czegokolwiek się nadawały. Dlatego ja Was zachęcam do tego, żeby przed jakimikolwiek takimi drastycznymi decyzjami zastanowić się nad taką diagnostyką. Ja wiem, że my ufamy lekarzom i ja Wam zachęcam do tego, żeby jednak lekarzom ufać, ale żeby to zaufanie było na tyle ograniczone, żeby konsultować się jakby z innymi specjalistami. Ja, ja tak robię nawet to teraz, mimo że ufam mojemu lekarzowi i czasami mamy przez to jakieś tam małe spięcia, <laughs> ale tak bardziej humorystycznie, już nie mówię o tym, żeby tutaj lekarz się na mnie obrażał, bo się z kim innym konsultuje. Bardzo często bierze pod uwagę sugestie innych lekarzy i mnie też do innych lekarzy wysyła i to jest właśnie dobre. To świadczy o jakby jakości usług ginekologa, kiedy nie boi się konsultacji z innymi lekarzami i jakiejś tam może nawet krytyki czasami. Dlatego tutaj Was bardzo zachęcam do tego i nie dajcie się wmanipulować w spiralę niepłodności idiopatycznej, bo nie ma czegoś takiego, że jesteście bezpłodni, jesteście niepłodni bez powodu. Powód jest zawsze, tylko trzeba jego szukać. A czasami mam wrażenie, że kliniki leczenia niepłodności celowo nie szukają tych przyczyn, ponieważ to im się nie opłaca. Najlepiej jest skierować kogoś na invitro, na inseminację i na jakiekolwiek inne zabiegi, które mają jakby pomóc, a to jest droga na skróty czasami. Dlatego yy, mam nadzieję, że ten film Was nie zanudził, bo ja widzę, że ja już gadam jak zwykle yy, za długo i mam nadzieję, że yy, trochę Wam pomógł i rozjaśnił jakby tą całą yy, sferę yy, i widzicie, jakie są różnice i yy, czy warto, czy nie warto. Jeżeli chcecie więcej o, insu- o, o insulinoopornością żyję, o tej naprotechnologii, dajcie mi znać, ja bardzo chętnie nagram coś. Może mi się uda też yy, mm, może mi się uda też yy, ponagrywać z kimś, kto się zajmuje naprotechnologią, też z instruktorami naprotechnologicznymi, bo ja Wam powiedziałam o tej yy, naprotechnologii bardzo, bardzo w skrócie i to na podstawie mojej historii, ale tak naprawdę yy, bardzo chętnie Wam nagram o tym, yy, na czym to polega i z czym to się je i dlaczego naprotechnologia tak w, yy, jest w stanie